Wielka, zryta, sieczka z mózgu.
Nie chciałam się oświadczyć mojej dziewczynie, która stoi tam. Ma na imię
Co dzień się modlimy ziomuś, opowieść historii ze smoku.
Mała, mogę dziś umierać. Mała, mogę dziś umierać. Zapisane mam to w genach.
Mordy, to Warszawa czy jakaś dżungla? <laughs> Bardzo pozytywnie, nie? W ogóle tu jest fajny sklep, bardzo klimatyczny. W każdym razie nie wiem, czy ten vlog podzielę na dwie części, ale jeżeli tak, to dzisiaj zaczynamy dzień drugi. I naprawdę się nie spodziewałem, ale myślałem, że Torwaru nic nie przebije, a tu się stało po prostu, no pięknie było, po prostu pięknie. Oczywiście idę, znowu pada. No, ale damy radę, damy radę. Buty ubrałem te same, bo szkoda nowych. Ciuchy tylko zmieniłem, bo całe w błocie. Jeszcze się okazało, że wynajmuję pokój, a nie kawalerkę. No ale spoko. Jak za taką cenę, to i tak zajebiście. No, także zaczynamy dzień drugi. Oj, dzisiaj będzie ogień, bo będzie bedoes, będzie Kukon. Na Kukonie będę pierwszy raz, bardzo się jaram i czekam. Ogólnie mam bilety na Kukona do Gdańska na finałowy. Dwa bilety, a jadę chyba sam niestety. Także jakaś chętna dziewczyna by była, to pisać <laughs> na Instagrama. Z pewnych źródeł się dowiedziałem, że na tym festiwalu sprzedało się aż piętnaście tysięcy biletów. Kurwa, grubo, nie? Dlatego tam było tak tłoczno. Nie wiem, jak dam radę, bo <laughs> jeszcze wczorajszy melanż czuję w nogach i w głowie. Hm.
Raz, dwa, co we wszystkim drugiego dna, szczególnie w butelkach. Raz końcem dnia, teraz wiem, że przez alkohol można sięgnąć na sukces zapisany w moim D N A. Każdy mnie zna, odkąd przyszedłem na świat, to gumieńca, nie U S A. Ziomy palą. Raz, dwa, trzy. Tańczę nim zasnę, chcę tańczyć zawsze. Cały świat mój parkiet. Nie przejmuj się czasem, te światła są jasne. Tańczę nim zasnę, chcę tańczyć zawsze. Przyszedłem, oni poszli, każdy spragniony lub głodny. Ja przyszedłem, oni poszli, każdy spragniony lub głodny. Zatem zatem wszyscy chcą się napić. Oni poszli, każdy spragniony lub głodny. Raz, dwa, trzy i... To do Warszawy i burgera.
Takie życie! Rok temu był wczoraj.
Dziś zmęczenie na oczach. Patrzysz w otchłań?
Na ciebie.
Oczekiwałem dużo więcej.
Siebie.
I jego myśli w mojej głowie coraz ciężej łapać się. Wiem, ile wynosi ludzka cena. Człowiek, który się właśnie zmienia. Śmierć jest łatwa. Ciężej jest żyć o wiele ciężej jest być obecnym. Pachnę papierosy i szalem. Bity nie przychodzą same. Wszystko sam Nic nie dostałem, a sam tu zostaję na stałe. Pachnę papierosy i Chanel, profity nie przychodzą same. Wszystko sam wziąłem, nic nie dostałem, a sam tu zostaję na stałe. Chcę być lepszy od siebie, najlepszy na świecie. I zdjęcie w każdej gazecie. I muszę, bo przecież to moje marzenie. I kto ma je spełnić, jeśli nie ja, jeśli nie sam? Mam pro producentów, Charlie i Taxi, wspaniałych przyjaciół również. I nic nie odkładam na później. Ludzie patrzą na mnie, jakbym latał. Robią zdjęcia aparatem. Ludzie patrzą na mnie, jakbym latał.
Na pewno nie ja, na pewno nie ty. Dawaj na pomoc, żeby tu są. Kiedy piszę taki tekst, moje pióro ma wagę, choć to nie waga piórkowa, bo zawsze celowałem w heavyweight. Niektórzy chcą, żeby wybił mój dzwon i żebym złożył broń i w końcu skończył ze sobą jak Hemingway. Mówią sobie bracie, póki są z tego profity, ale pójdą z innym wiatrem, bo już słowo się nie liczy. Lojalność się nie liczy, dla mnie przyjaźń się nie liczy. Skurwysynu, zabierz te intrygi, jestem zbyt prawdziwy. Zamarznięte serce już od wielu, wielu lat, no bo kiedyś pokochałem dziewczynę. W tym mieście mieszka wariat, który mnie nienawidzi, mówi, że jak spotka, to mnie zabije. Dawaj, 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 bo mało czego się...
Wszyscy skaczą! Pierdolę ci. Pierdolę ci.
Jak się karmię, więc nie pyskuj gówniarzu. Jak się wyprowadzisz, będziesz robił co chcesz.
A póki
Jak się karmię, będziesz słuchał rozkazu.
Była fotki, którymi się jaram i se palę krótki, ty za chwilę wpadnę.
Piszę mi, że jestem słodki. Co ty ćpałaś dopki, czy dolega coś ci?
Przywitajcie się z nimi! To nasz nowy rok, to nasz nowy rok. O kilometr skok, zamiast mały krok. Teraz to nie ma litości. Mówią, że najgorsi, typy nie wiedzą dlaczego. Ej, my zmieniamy tempo, my zmieniamy tempo. Ludzie stąd do celują w sedno, ej.
Chory jestem po wykładzie, nie muszę się na niego udać. Chory to jest sam kraj, a dalej nie mamy lekarstwa dla niego.
Od nich mam problem od hejsa, a sprawiedliwości ręka. Chcę, żeby poszli do pierdla. Ja chcę w Warszawie, Amsterdam. Dostałem gibona. Dostałem gibona. Walczył to swój nowy idol. Moim zandorze nienawiść wymieniamy na miłość. Po drodze trochę
Wielka, zryta, sieczka, z mózgu, tutaj, toczka, nie ma końca. Wielka, zryta. Dlatego robię sam to, co chcę, kiedy chcę. Duży plan, cieszy łeb. Taki stan znam też, ale wolę je. Znam salony i ulice, kurwiszowe dziewice, zioła leśnicze i kolegów z klasy robotniczej. Jestem V I P-em i znam życie skurwysynu. Buziaczki od kolegi z mainstreamu. Jeśli się tak stanie, że mnie zdradzisz, to przysięgam, że znajdę kurwa mać. Nie myślę o dupach, kiedy otworzę. Te chłopy były. Buja się jak ja, buja się jak po latach. Buja się jak ja, buja się jak po latach. Buja się jak ja, buja się. Jeszcze raz. Czuję, że mnie śledzisz, kiedy jadę czynić zło. Jestem na karuzeli, może w głowie muszę ten jebany ogon zgubić. Czuję, że mnie śledzisz, kiedy jadę czynić zło. Jestem na karuzeli, może zwolnię trochę. Buzię, tak przećpane. Hej modelko, chcę zobaczyć twój uśmiech. Ekrany kłamią, zabiorę cię na ucztę. Te małe łapki są silne, lecz ludzkie. Jedziemy kabio, włosy pływają luźniej. Dzisiaj listy zakochany Szekspir. Wystawiam głowę przez okno. Stoję ci pod domem i wysyłam. Nie znasz mnie kurwa, bo ktoś cię odwiedzi. Mamy problemy i będę odwiedzi. Musisz załatać mi serce jak lew. Study jak Albanii. Czasami nie mej dupy w jakieś kwiatki. Tak samo nieśmiało pyta mnie, lubię zabawki. To mało lata taka co lubi tańczyć. Jesteś tu obcy, ale my to nie teatrzyk dla ziemi.
Nie chciałam się oświadczyć mojej dziewczynie, która stoi tam i ma na imię Max. Także y, wyjdziesz za mnie? Zgodziła się!
Jest grubo, jak tu nie zginiemy na koncercie Bedoesa, to będzie dobrze, nie?
Znowu jadę sam, nie ma nikogo ze mną. Znów nie mogę. Ale wszystko mi jedno. To miasto kocha. I weź tą pracę odstaw. Papieroska i butelka nie ma końca. Ze mną będzie zachód słońca. Głośno! Się modlimy ziomuś, opowieść historii
Mów kurwa albo nie wyjdzie. Nic ci nie powiem. Naprawdę chcesz zmarnować życie? Życie, życie jak ze snu. Hej! Życie, życie jak ze snu. Jazda! Co ja kurwa robię tu? Ciągle mam pod sceną tu. Życie, życie jak ze snu. Raz, dwa, trzy i... Co ja kurwa robię tu? Ciągle mam pod sceną tu. Życie, życie jak ze snu. Hej! Życie, życie jak ze snu. Raz, dwa, trzy, ej! Co ja kurwa robię tu? Ciągle mam pod sceną tu. Życie, życie jak ze snu. Yo, yo. Podjeżdżam na bla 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 Podjeżdżam na bla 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 Mała mogę dziś umierać. Zapisane mam to Zapisane to, że dziś umieram. Mała mogę dziś umierać. Mała mogę dziś umierać. Mała mogę dziś umierać. Zapisane mam to w genach. Dziewczyno nie wchodzi w grę, żaden słodki seks. W mojej głowie ciągle ciągły stres. Nie wiem jak poprzedni, ale zbedi. Potem poli P, pokój P, pokój P, ona kiedy wchodzi, tworzy pokój pełen moich
Ona się puszcza, D J nie puszcza, ona się puszcza.
Podwójka, kurwa!
Jak jestem sam, to czuję się źle.
Co?
Po co mi las, jak nie mam tańczę?
Co?
Powiem ci to nie patrzę. Jak jestem sam, to czuję się źle.
Co?
Nie będę wycierać łez. Po co mi las, jak nie ma tańczę? Powiem ci to nie patrzę. Flaszka pusta, za to porosną jej usta. Fajna puszka, dupka też się dobrze huśta.
To, Eldorado, to była to, Eldorado, to była to, Eldorado, to była to, Eldorado, to była to, Eldorado. Okej, Eldorado, okej. Ona patrzy na mnie tak jak nikt.
Nigdy nie będzie drugiego jak ja. Chciałem jakby ze szkła. Wszystko najlepiej mi daj. Szybko, bo mija. Nigdy nie będzie drugiego jak ja. Młody, nowy, młody white. Blacha za nowy bar.
Wszystko robią dla mnie. Wszystko robią, wszystko robią, wszystko robią. Wszystko robią, wszystko robią. Kłamią albo tańczą, albo płaczą, albo słuchają, ale wszystko robią dla mnie.
Mama wychowała mnie tak jak podwórko. Wszystkie potwory chowane pod łóżko. Mama wychowała mnie tak jak podwórko. Wszystkie potwory chowane pod łóżko. Moje życie pachnie mokrą trawą, a twoje maczaną, więc bez szans na dialog. I bardzo fajnie mi się żyło, było grubo. Nie udało się jedynie nigdy do twoich kroków do. Nie robię niczego. Widzę co tam robi Sekwan, nie trwaj! Nie ma raju bez węża, nie ma raju bez węża, nie ma raju bez węża.
Łączy nas coś więcej niż alkohol. Mówili nie mieszaj, a ja mieszam to z robotą.
Nie jestem robotem,
Nie jestem robotem, mam świadomość. Mówili nie mieszaj, a ja mieszam to z robotą. Nie jestem robotem, mam świadomość.
Był istny rozpierdol. W połowie Bedoesa i White'a po prostu zrezygnowałem z nagrywania spod sceny, bo nie dało się nagrywać. Szacun dla tych, co zostali do końca i cały czas pod sceną wytrzymywali, bo naprawdę tam była walka o życie. Myślałem, że Torwaru nic nie przebije, a tu jednak Tor Służewiec, istny rozpierdol.